Cześć i zapraszam Was dzisiaj na mecz Ekstraklasy oczywiście. Kolejka 27. Więc będzie się działo. Ruch Chorzów zagra u siebie z Puszczą Niepołomice. No, jeśli chodzi o ten zespół, to Puszcza Niepołomice jest na 15 pozycji, ma 25 punktów, a Ruch Chorzów jest na 17 pozycji, ma 19 punktów, więc no słabo grają w tym sezonie Chorzowianie, więc no, będą mieć na pewno ciężko z Puszczą Niepołomice. Jeśli chodzi o to spotkanie, no to Puszcza Niepołomice już grała z Ruchem Chorzów 30 września o godzinie 17:30 grali właśnie z Ruchem Chorzów i był remis 2-2, więc tutaj właśnie bramki strzelał w Puszczy Niepołomice Solowej, dwie bramki strzelił, jedną i z rzutu karnego, a z Ruchu Chorzów strzelił Swerdrowski i Felix. Więc kto wie, może będzie też remis. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądać w rzeczywistości. Ten mecz odbędzie się dziś, 6 właśnie kwietnia. Transmisja z tego spotkania będzie na Canal Plus Sport 3 i Canal Plus Sport. Jeśli chodzi o kontuzję, no to kontuzję z kolei ma Ruch Chorzów. Ma trzy kontuzje. Barnowski, Bartolewski i Piaskowski. Jeśli chodzi o Barnowskiego, no to ma kontuzję nie wiadomo jaką. Bartolewski żółtą kartkę ma, więc na pewno nie zagra, bo nawet mówią, że nie zagra. Piaskowski też kontuzja, też nie wiadomo jaka. No i w Puszczy Niepołomice jedna kontuzja, Firlej. Jeszcze są wątpliwe występy Cholewiaka w Puszczy Niepołomice i Kidricia. Też same kontuzje niestety. Sędzią tego spotkania będzie Frankowski, a mecz będzie grany na Stadionie Śląskim w Chorzowie. 54 378 miejsc ma ten stadion, więc no całkiem sporo. A ten mecz będzie komentował Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Możecie też napisać, jaki wynik obstawiacie w tym spotkaniu, kto tu wygra, czy Ruch Chorzów, czy Puszcza Niepołomice. A jeśli chodzi o tabelę tych zespołów, to już Wam mówię, Puszcza Niepołomice, jak jeśli wygra z Ruchem Chorzów, no to wiadomo, Ruch spadnie. W sumie Ruch będzie dalej na 17 pozycji.
No bo ŁKS Łódź z kolei, że wam mówię, gra 5 kwietnia z Cracovią. No i myślę, że ten mecz będą mieć ciężki, bo Cracovia jest na 14 pozycji, więc w sumie jakieś tam szanse są. Więc jeśli ŁKS Łódź pokona Cracovię 5 kwietnia, no to może wejść na pozycję 17, a wtedy spadnie Ruch Chorzów na 18. Jeśli Puszcza pokona Ruch Chorzów, oczywiście u nich w Chorzowie. No a jeśli Ruch Chorzów z kolei pokona, no to będzie miał 22 punkty, więc będzie dalej na 17 pozycji. Bez przedłużania przechodzimy do pierwszej połowy meczu.
I w końcu przed nami długo wyczekiwana dawka piłkarskich emocji. Wkrótce przekonamy się, w jakiej formie są dziś obie ekipy. Kto będzie górą w dzisiejszym spotkaniu? Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. Wita się z Państwem duet komentatorski Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Wydaje mi się, że wszyscy dziś oczekujemy wielkiego spektaklu.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
Widzimy teraz wyjściową jedenastkę drużyny gospodarzy. Ruszył do ataku, chyba wie, co chce zrobić. Zgrywa w pole karne. Szansa, czy przełamie impas? Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. Do akcji jest już gotowy zespół komentatorski w składzie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny... To powinien być gol! Ale śliczna bramka! Uderzył od razu, ależ on ma wyczucie czasu i przestrzeni.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić.
No to mamy 1-0. Faul, ale mogą jeszcze pociągnąć tę akcję. Nie tym razem. Strata. Utrzymuje się przy piłce, przy wierności rywali. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Jak on tego nie strzelił?
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć teraz remis. Takich okazji po prostu nie wolno marnować.
Nie daje się teraz zatrzymać. To chyba wpadnie! Bramka, proszę państwa! Nie był to pokaz najwyższych umiejętności bramkarza.
Spójrzmy jeszcze raz na tę bramkę. Jestem pewien, że trener też ją sobie po meczu obejrzy. Bramkarz nie zachował się tutaj dobrze. Wypluł piłkę wprost pod nogi rywala. Na tym poziomie to się nie mogło skończyć dobrze.
Na razie 2-0. Nie patyczkuje się z tym wejściem. Okazja nie z tej ziemi! Pewnie, od niechcenia to wyłapuje. Filip Starzyński przy piłce. Piłka poszybowała daleko od bramki, ale i tak no w pewnym sensie musimy docenić ten strzał. Dobra technika.
Sztuką jest już złożenie się do takiego strzału, więc nie możemy być zbyt krytyczni.
Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Udane teraz zagranie do środka. Dobra interwencja bramkarza, wyciągnął to ładnie. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Sędzia się nie waha i gwiżdże po tym zagraniu. Rzut karny. Czy to będzie bramka kontaktowa? I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Tu jeszcze raz oglądamy ten rzut karny i to, jak blisko obrony był bramkarz. Świetnie wyczuł intencje wykonawcy i rzucił się w dobrą stronę. Ba, nawet musnął tę piłkę, ale i to nie wystarczyło do skutecznej interwencji.
Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. No, popracował na tę żółtą kartkę.
Nie ma dyskusji, zasłużone upomnienie.
Tracą teraz piłkę. Myślę, że można pomału zacząć podsumowania pierwszej połowy. Gospodarze prowadzą i choć nie jest to jakaś dominacja, to chyba można ich grę pochwalić.
Drużyna dobrze sobie dzisiaj radzi. Wynik jest tego odzwierciedleniem, a kibice też się cieszą, że widzieli już 3 bramki, a wynik wciąż na styku. No właśnie, to jest chyba najważniejszy wniosek, że tutaj wszystko może się jeszcze odwrócić o 180 stopni.
Za to wejście będzie rzut wolny. A teraz znakomite dogranie. Broni, ale piłka nadal w grze, wciąż groźnie. I jest gol! Gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji. Gdzie była obrona?
Jeszcze raz oglądamy tę bramkę. No i cóż można powiedzieć? Bramkarz naprawdę zrobił, co mógł przy tym pierwszym strzale. Dobrze go obronił, ale przy drugim był już bezradny. Trudno go winić.
To odrabianie strat musiało kosztować tę drużynę niewiarygodnie dużo sił. Czy teraz trochę zanadto się nie rozluźnią? Piłka wyszła. Wznowienie z autu.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Mamy 2-2, więc no niesamowite spotkanie. No, remis, no nikt się pewnie tego nie spodziewał. No, ale zobaczymy, jaka będzie druga połowa. Na razie walka jest tutaj niesamowita. Wrzucimy sobie Łukasza Monetę za Feliksa, niech sobie zagra on. I wrzucimy sobie Szczepana za Letniskowskiego i tu będzie właśnie, tu będzie Moneta, a tu będzie Szczepan. Sikorę zmienimy też, wrzucimy sobie w jego miejsce Długosza i Fornalczyk, w sumie może Fornalczyka nie, bo tutaj jest Stępiński, ma żółtą kartkę. Wrzucimy sobie Sadloka. No i tak możemy przejść do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu. Na razie jest remis.
I zaczynamy już drugą połowę. Miejmy nadzieję, że oba zespoły z nową werwą ruszą do gry. Na tablicy wyników remis. To powinien być gol! I proszę Państwa, jest! Drużyna przeciwna znowu musi gonić wynik.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
A więc mamy 3-2. Ładna, a przede wszystkim skuteczna interwencja. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Szansa teraz na wyrównanie. Tak, świetnie teraz bramkarz.
Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Bardzo dobry, skuteczny blok. Robi się coraz groźniej. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Udało mu się ograć obronę. Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Ależ obrona! To wymagało nie lada umiejętności.
To był bardzo trudny strzał, tym większe gratulacje za kapitalną obronę.
Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Może teraz wyrównać? Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przed... Uwaga! Okazja na remis! Obronił to! Sędzia dyktuje rzut rożny. Jest więc szansa, by w końcówce dogonić rywali. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Patrzę na zegarek, to już może być ostatnia szansa na zdobycie gola.
Trudno opisać, co się teraz dzieje na stadionie. Kibice gospodarzy jak na szpilkach. Dokończymy później, bo jest groźnie.
Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Wyblok, ależ to zrobił.
Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Przerwa w grze. Sędzia dopatrzył się przewinienia. Będzie wolny. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra decyzja, żeby trochę przyhamować zapędy obu drużyn.
Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj 3 punkty.
Takie zwycięstwa smakują szczególnie, bo spotkanie było wyrównane i wynik mógł wyglądać inaczej. Najważniejsze jednak są 3 punkty.
No i koniec meczu. Ruch Chorzów wygrywa u siebie 3-2 z Puszczą Niepołomice. Jeśli taki będzie wynik, no to wygra tutaj Ruch rzeczywiście. Może być nawet jeszcze inny wynik. A wygra Ruch, no to 22 punkty będą mieć i będą na 17 pozycji, a Puszcza Niepołomice będzie dalej na 15 pozycji. Chyba że 5 kwietnia Cracovia pokona KS Łódź, to wtedy Puszcza Niepołomice spadnie na 16. pozycję, a Korona Kielce spadnie na 17. pozycję. No zobaczymy, no, jak to będzie. Jak się Wam podobało spotkanie, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na moim kanale. Wpadajcie też na kanał Sebastianixa, Wojtas Vlog i Wojtas Psikan, Krystianix Games, no i Fanatyk Widzewa. Jeszcze Wam pokażę oceny zawodników. Adam Wikonawa 9,9, prawie dziesiątka, został zawodnikiem meczu. Juliusz Letniowski 8,4, Łukasz Moneta 7,6, no i Michał Felix 7,5 oceny. Trzymajcie się i do usłyszenia.